Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Z tej strony Piotrek Woźniak. Dzisiaj pokażę Ci, w jaki sposób złożyć szafkę górną kuchenną wiszącą. Zapraszam Cię do oglądania tego odcinka. Hej, tam po drugiej stronie ekranu. Słuchaj, będzie mi bardzo miło, jeśli w trakcie oglądania tego filmu zasubskrybujesz mój kanał, klikniesz tam taki przycisk subskrybuj, a także zostawisz łapkę w górę i komentarz pod tym, co zobaczysz. Mi będzie bardzo miło, że wesprzesz moją twórczość, a ja Tobie życzę miłego oglądania. Szafka składa się z następujących elementów: dwóch boków, wieńca górnego, czyli to jest góra naszej szafki, i spód szafki, czyli wieniec dolny. Jak już pewnie zauważyłeś, tutaj są takie wyfrezowania 1,5 cm od tyłu szafki, dlatego że w tej szafce są zawieszki, jest to szafka wisząca, więc taki dystans musi być zachowany. I takie formatki, czyli pojedyncze elementy oklejone, możesz sobie zamówić na hurtowniach, które świadczą usługi cięcia i oklejania płyt meblowych. I dodatkowo w takim wieńcu dolnym może być jeszcze wyfrezowanie pod LEDy. Do takiego wyfrezowania jest specjalny profil, który się tutaj później wkłada na całej takiej szerokości szafki i umieszcza się oświetlenie LEDowe. Do złożenia szafki potrzebna jest nam wkrętarka, wkręty meblowe 4x50 na końcówkę T20, przedłużka właśnie z końcówką czy tam bitem T20, wiertło fi 3 mm do metalu, ołówek i miarka zwijana. Szafka górna wisząca jest złożona w ten sposób, że zarówno góra naszej szafki, jak i spód, czyli wieniec górny i wieniec dolny są zamontowane między bokami, więc właśnie te boki muszę nawiercić i za to teraz się zabiorę. Odmierzamy sobie 40 mm od przodu szafki, 40 mm od tego wyfrezowania i 10 mm od góry szafki w obu przypadkach. I teraz wkrętarką i wiertłem fi 3 mm wiercimy otwory na wylot. I tak robimy dokładnie w każdym boku. To, co chciałem Ci jeszcze wspomnieć odnośnie wymiarów tej szafki, tych formatek, to to, że właśnie wieniec górny jest płytszy o właśnie głębokość tego frezowania, jeśli chodzi o wieniec dolny. Po prostu wieniec górny ma się równać z tym frezowaniem, ponieważ plecy będziemy wsuwać od góry takiej szafki, ale to też będę pokazywał w osobnym odcinku. Teraz, kiedy otwory mam nawiercone, biorę się za składanie. Można to zrobić na kilka sposobów, jeśli masz możliwość, żeby mieć ze sobą jakieś ściski, jeden krótki, żeby po prostu do stołu chwycić sobie jeden bok na którym położę sobie za chwilę wieniec górny i drugi długi, żeby móc go właśnie ścisnąć z tym bokiem. To bardzo dobrze, ponieważ ułatwia to zdecydowanie łączenie ze sobą tych dwóch elementów za pomocą wkrętów meblowych 4x50. A jeśli nie masz, to za chwilę podczas składania pokażę drugą metodę, jak możesz to zrobić po prostu z ręki. Więc biorę się za łączenie elementów ze sobą. Metoda bez ścisku, której możesz użyć, jeśli go nie masz, polega po prostu na tym, że kładziesz sobie ten bok na stojąc i przykładając przykładowo wieniec dolny, tak jak tutaj ja mam, zrównując go i w momencie, kiedy on jest na stole, dobrze odpowiednio go sobie chwycić, można się też zaprzeć i po prostu nawiercić przez ten otwór prowadzący, który na początku zrobiłem, czy Ty sobie zrobiłeś, żeby później wprowadzić tu wkręta. Szafka gotowa. W kolejnym odcinku pokażę Ci, w jaki sposób właśnie do szafek różnego rodzaju meblowych montować plecy, robić to prawidłowo. A jeżeli ten odcinek Ci się podobał, zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału, pozostawienia łapki w górę. Będzie mi bardzo miło za to, co dzisiaj zobaczyłeś. No i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymaj się, cześć, Piotrek Woźniak.